Ja mam pytanie, Panie Mirosławie, jako do, z jednej strony do radnego powiatowego, z drugiej strony to właśnie jest prośba do członka zarządu powiatu pruszkowskiego. Z początkiem maja e, zmieniono organizację ruchu drogowego w rejonie ulicy Dawidowskiej, Karczunkowskiej i Postępu. To jest takie skrzyżowanie, gdzie pierwszeństwo było zawsze dla jadących od strony Zamienia w ulicę Karczunkowską, czyli, czyli Starzyńskiego, Dawidowska, Karczunkowska to było pierwszeństwo, bo są to drogi powiatowe, a droga przejeżdżająca przez Zgorzałe jest, nie jest chyba drogą powiatową, tam są różnego rodzaju garby, więc raczej tak jest, że nie jest powiatową. I, i ona, ona była zawsze podporządkowana. Z początkiem maja zmieniono tą organizację, teraz pierwszeństwo jest dla jadących od strony Zgorzały w ulicę Karczunkowską. I prośba jest taka, bo ja rozumiem, że ktoś tam sobie nad tym usiadł, ktoś sobie tak wymyślił. Po pierwsze, prawdopodobnie nie było to konsultowane w ogóle z, z powiatem pruszkowskim, bo niby to nie jest podległe, ale z drugiej strony e, na terenie Zamienia znajduje się firma Action, do której jeżdżą tiry ulicą Starzyńskiego. Ja już wielokrotnie próbowałem u poprzednich władz powiatowych, no nie wiem czy wymusić, no ale składałem prośby w imieniu mieszkańców o to, żeby droga Starzyńskiego miała ograniczenie tonażu. Zawsze był ten argument właśnie między innymi, że jest to ciąg dróg powiatowych, którego nie należy naruszać, bo inaczej się nie da. Teraz nagle się to zmienia, prawda, jeśli chodzi o pierwszeństwo ruchu. Dlatego może, nie wiem, po pierwsze spytać, nie wiem, czy powiat Piaseczno, na jakich to zasadach się wszystko odbywa, nie wiem w tej chwili, ale spróbować się tym jakoś zainteresować. Ja oczywiście mogę przejść po mieszkańcach, zebrać kolejne pismo, bo takich kilka tam już pewnie było, z prośbą o to, bo ja rozumiem, że pewnie trudno będzie wywalczyć, bo to wszystko znajduje się na terenie powiatu piaseczyńskiego, cokolwiek, jeśli chodzi o zmiany. Natomiast może spróbować z powrotem wywalczyć właśnie to ograniczenie tonażu na Starzyńskiego. Bo tam jak przejeżdżają te tiry w nocy, bo to problem jest w nocy, nie w dzień. Jak przejeżdżają, to ludzie nie mogą mieć pootwieranych oknach, bo się nie da spać czasami dosłownie. No, no także dziękuję.
Panie Jarku, no tak, ale wy rozszerzacie moje kompetencje na powiat piaseczyński, bo nie wiem, czy wiecie Państwo, ale Jarek, Jarek mówił o tym, że to, do, to dotyczy terenu innej gminy i jednego powiatu.
To znaczy nie, to dlatego ja, przepraszam, dlatego ja mówię, że tak,
Chętnie bym, chętnie bym <laughs> tam również kandydował, ale nie mam szans żadnych, to no, nie, nie czuję się, nie czuję się w żaden sposób władny.
ale nie. Ja. Ale nie, panie.
Ja mogę porozmawiać, ale no nie mam tam żadnego przełożenia na powiat i gminę Słowo, naprawdę.
Nie, nie, panie Mirku, chodzi o to, bo ja rozumiem, że tego przełożenia prawdopodobnie nie będzie, ale chodzi o to, że wykorzystać tą okazję do tego, żeby ograniczyć tonaż na Starzyńskiego. Bo to jest jakiś... No, nikt z tego z wami nie konsultował, to, to, to jestem praktycznie pewny że tego, że tak było. Prawda? Więc skoro tak, tak się nas traktuje, no to może spróbować wykorzystać to do tego, żeby potraktować powiat piaseczyński w ten sposób, że zakaże się jeździć tirą Starzyńskiego. No. O to tylko chodzi tak naprawdę.
Proszę się tematem jakby trochę zapoznać, panie Jarosławie, dobrze?